Słuchajcie, najle- najlepsza hi- historia dla Ernesta jest taka. Co warszawiak robi w poznańskich kucharzach razem?
No to jest um, facet o wielkim sercu.
Na pewno jest dla nas opiekunem i inspiracją i spaja zespół.
Jest mega profesjonalistą i perfekcjonistą, co mi się bardzo, bardzo w nim podoba.
Super szef. Najlepszy, jaki się trafił.
W tej kuchni rządzą Ernest Jagodziński i Ola Jagodzińska.
Co warszawiak robi w Poznaniu? Przyjechał za projektem. Plan był taki, że przyjeżdżam na trzy lata, robię projekt i się zawijam, nie? A się okazało, że życie się inaczej poukładało. I wracając do twojego pytania, jak to z rodziną poukładać? No na szczęście pracujemy razem.
Myślę, że partnerami jesteśmy, ale rzadko jest tak, że, że sobie z, przychodzimy do pracy i siadamy i, i rozmawiamy. Z, z reguły jest po prostu od razu wchodzisz i on już jest tak jak żołnierz.
Ja sobie bardzo cenię Poznań, nie? I nie wyobrażam sobie w ogóle mieszkania gdzieś indziej. To jest, wiesz, to, że my jesteśmy na takim, a nie innym rynku, to, że my potrafimy ze sobą budować te wszystkie relacje, to tylko pokazuje, że wiesz, no dobrze trafiliśmy, nie?
Albo grubo, albo wcale.
Albo grubo, albo wcale, no to tak jest. Bo, wiesz, łącząc się z miastem Poznań, z Poznań Travel, no budujemy też taką więź. My chcemy reprezentować Poznań na, na każdej skali, tak?
Nawet warszawiak.
Nawet Warszawiak, tak? Ernest Jagodziński zawsze kojarzył się gdzieś tam z kreatywnością. Czy ty się z tym zgadzasz?
Po części pewnie tak, no może to zabrzmi tak samolubnie, ale uważam tak. Uważam siebie jako osobę, która lubi kreować, lubi pokazywać i, a, i poszukiwać. No myślę, że się nie boję tego powiedzieć, ale powinniśmy się podpatrywać i wyszukiwać tych najlepszych e, pomysłów, ale na zasadzie takiej, że ja z tego pomysłu wykreuję jeszcze inny pomysł, ale będę miał jakąś bazę, tak? I tak patrząc na restauracje na świecie, też jeździmy, podpatrujemy. To, mie- to miejsce, które jest tutaj, było też pewnego rodzaju kreacją akurat mojej żony, tak? Przeniesienie tego, co trochę mamy w domu, tutaj, bo to jest nasz dom kolejny, tak? I powstanie samej nazwy Autentyk było tą częścią, że chcieliśmy pokazać, że jesteśmy osobami autentycznymi,
To są karteczki od yy, gości, którzy piszą, jak było w restauracji.
Gości.
Jakbyś miał wybór, być modnym miejscem na mapie kulinarnej Poznania albo kreatywnym, co byś wybrał?
kreatywnym.
A da się połączyć modne i kreatywne miejsce?
Ja myślę, że po części jesteśmy tym modnym miejscem, bo otwierając Autentyk, nikt nie myślał o tym, a idę do Autentyka, bo tam jest Ernest Jagodziński. Ja Kucinę zbudowałem i ludzie przychodzili dla mnie, ale to miejsce zbudowałem i musiałem znowu zapracować na to, żeby ci ludzie przychodzili. Jak zobaczyli zdjęcia, jak zobaczyli, co robimy, a to ten pan, to ten pan, a to kojarzę i tak dalej. I tak pocztą pantoflową zaczęliśmy znowu być miejscem, które, które jest fajne, modne.
Wiesz co, na początku miały być, nazwa miała być Puste Brzuszki, <laughs> ale Ernest mówi o nie, nie, nie.
Zaczęliśmy od kiełków, które mamy tutaj i w Poznaniu, <laughs> myślę, że w Polsce, e, by, byłem na pewno pierwszy. Kwiat, który smakuje i tymiankiem, i cytrusem, jest miodowy i taki troszeczkę nawet elektryczny na języku. Elektryczny to zaraz zobaczysz dlaczego, jak go spróbujesz, nie?
Tak jakoś fajnie przemyca te smaki.
No, każdy, mówiąc Ernest Jagodziński, od razu mówi Orient, Azja.
Czy ja myślę, że to się wzięło w dużej mierze z e, poszanowania kultury w ogóle azjatyckiej, kuchni japońskiej i kultury japońskiej. To znaczy pokornym, tak, pracowitym. E, nawet tutaj mam e, takie hasło, które zawsze mi gdzieś tam przyświeca: pracuj w ciszy, sukces zrobi hałas. I myślę, że Azjaci tacy są.
Tamte rejony w ogóle go ciągnęły. Tajlandia, ale i też Hongkong, Szanghaj, jakieś takie zupełnie klimaty wschodu.
Ja w tej chwili robię ten orient, ale robię go na swój sposób. Na pewno nie, nie mam skośnych oczu i nie będę odzwierciedlał, tak jak Taja byśmy przy, przy, i, i Taja byśmy przywieźli tutaj, żeby zrobił bigos, więc ja próbowałem w Japonii bigosu, którego zrobili Japończycy i smakował z curry.
I chyba dobrze.
No nie wiem, jak oni to zrobili, ale musieli dodać curry, a mówili, że nie dodali. Nie?
Przyszłam na rozmowę o pracę, to szef się mnie zapytał, jakie lubię smaki, a ja powiedziałam, że orientalne i azjatyckie, a wtedy nawet nie wiedziałam, że szef też.
I to jest gdzieś takie jego, typowo jego. Ja się tak naprawdę dopiero przy nim trochę nauczyłam niektórych rzeczy jeść, bez obaw żadnych. No i pierwsza podróż nasza wspólna do Tajlandii to było naprawdę, no to było spełnienie marzeń.
Myśląc o fajnym daniu i o kreatywnym budowaniu nie tylko smaku, ale też yy, wizualnym wyglądzie, yy, zwracasz uwagę na talerze?
Myślę, że dużo osób zwraca na to uwagę. A większość ludzi w gastronomii jest na tyle zboczonych, że jesz i odwracasz. Od wyglądu talerza zaczyna ci pracować głowa, wyobraźnia, co ma, co ma być. Czy to będzie czekadełko, czy to będzie przystawka, a tu czy jakaś konstrukcja powstanie i tak dalej, i tak dalej. Jak powiesz składniki, to nie zjedzą, ale tak to jeszcze no, taka, taka, nie?
No, wymienisz.
To jest pokolenie rosołu pomidorowe i schaboszczaka na niedzielę.
Bez zielonego.
Bez zielonego, nie?
Nie, ja jem z pietruszką rosół.
Chociaż wiedzą, że jak chcą z nami podróżować, to muszą zacząć jeść inne smaki, bo inaczej to nie będzie podróż.
Ja jem kurczak w sosie słodko-kwaśnym. To więcej osób.
No już się skończyły te.
Jakieś przesłanie dla młodych ludzi, którzy chcą wybrać zawód kucharza. A
Żeby odpowiedzieli sobie dziesięć razy na to pytanie, gdzie chcą być za dziesięć lat. Najgorszym może być tylko to, że w wieku dwudziestu paru lat ktoś zostaje szefem kuchni. To jest krzywda dla niego. To jest tylko P R, który jest tylko chwilowy. Na szczęście miałem naprawdę fajnych szefów kuchni, którzy w ten sposób nie mi tłumaczyli pewne rzeczy, bo ja w wieku dwudziestu paru lat też miałem propozycję objęcia fajnej restauracji w Warszawie, e, ale jeśli bym się zderzył e, z taką rzeczywistością, problemy międzyludzkie, grafiki, food costy, brak doświadczenia, to już zabija twoją kreatywność.
Dobrze gotuję, ja lubię kuchnię. Eee, Ernesta i dużo rzeczy mi smakuje, co gotuje.
No, jest bardzo kochany, zawsze się mną opiekuje i bardzo dobrze gotuje.
często gdzieś tam u ciebie się czyta, że twojej atmosfery, twoich dań nie da się spakować, wiesz, w pudełko i tak dalej, ale jakby zdecydowałeś się na kreowanie swoich smaków poprzez y, opcję na wynos w temacie słoika, w temacie pudełka i tak dalej. Jesteś gdzieś tam przekonany, że to, co robisz, ta twoja ideologia w tym pudełku rzeczywiście tam się odnajduje?
Ci ludzie jednak potrzebowali tego, że te dania, które mogą sobie zabrać w tak zwanych słoikach, e, czy, czy w jakichś innych formach, tak, e, były czymś pożądanym. I te elementy, które miałem właśnie na, na talerzu, zacząłem rozbierać te elementy, żeby ci ludzie mogli też przenieść te smaki do, do swojego domu.
Z czego jesteś najbardziej dumny dzisiaj? Czterdziestka na karku, więc już można wnioski <laughs> wyciągać.
Mamy taką osobę obok siebie, która e, codziennie ze mną rano wstaje i chce nam się wstać i iść do tej pracy i walczyć, nie? Z rodziny. Myślę, że rodzina dużo daje e, takiego pokrzepienia i takiego azylu, więc myślę, że, że z tego.
Mam na imię Lena.
Mam na imię Hania.
Mam na imię Adam.
My jesteśmy pasjonatami, <laughs> tak mi się wydaje. Ale marzy nam się restauracja na końcu świata i praca tylko we dwoje.
W Tajlandii.
Traku.
W tej na... O, jak się no właśnie.
To widzimy się w restauracji. Do zobaczenia.